Dobry wieczór wszystkim i witam was na tym drugim kanale. Wielu z was może mnie już znać z mojego pierwszego kanału, the Mysticle, a jeżeli mnie z niego nie znacie, to cześć, jestem Oliwier, także znany jako the Mysticle. Na głównym kanale nagrywam głównie po angielsku i nagrywam filmy technologiczne i o wirtualnej rzeczywistości. Głównie o wirtualnej rzeczywistości. Ciekawostki, wiadomości, takie rzeczy w tym stylu. A to jest taki drugi kanał. Mam już drugi kanał, nazywa się Mysticle More i na nim nagrywaliśmy kiedyś vlogi i różne takie głupoty, które robiliśmy z kolegami. Kanał nie jest do końca opuszczony, ale nagrywam na niego bardzo rzadko. Niedawno, to znaczy trzy czwarte roku temu już, przeprowadziłem się z powrotem do Polski. Całe swoje życie w sumie, no od czwartego roku życia, czyli że w sumie jakieś osiemnaście lat, mieszkałem w Irlandii i dlatego też mój akcent angielski nie ma tego polskiego w sobie, którego ludzie tam cały czas szukają, bo się zastanawiają, skąd jest ten mój angielski. Tak naprawdę sam nie wiem, bo nie jest on do końca irlandzki, nie jest amerykański, a już na pewno nie jest brytyjski. Więc nie wiem do końca, jaki to jest akcent, no ale tutaj macie historię. I w sumie odkąd przeprowadziłem się do tej Polski, wrzucałem takie małe ciekawostki do filmów, czy to pod koniec, czy to na początku, gdzieś takie małe rzeczy, które Polacy zauważyli. Chciałem jakoś dać znać po sobie w końcu, że jestem Polakiem. Nie z jakiegoś specyficznego powodu, tylko chciałem też zobaczyć reakcję Polaków w komentarzach. Chciałem zobaczyć, jak na to zareagują i ile was jest tak naprawdę. Byłem ciekawy. I zadziwiająco jest was w miarę duża ilość. I już od dłuższego czasu zastanawiałem się, czy nie zacząć nagrywać po polsku, ale jakoś nigdy do tego nie doszło. Na tym kanale nie będę nagrywał wiadomości, ani ciekawostek o wirtualnej rzeczywistości. Jeżeli coś takiego nastąpi po polsku, to nastąpi na głównym kanale, gdzie najwyżej będę nagrywał używając nowej funkcji YouTube'a, VoiceOver. To mogłoby być coś ciekawego, ale na tym kanale chcę jakby wrócić do głupot, jeżeli ma to jakikolwiek sens. Nie, nie będą to takie zupełne głupoty, ale będzie to coś w stylu vlogów, ciekawostek, rzeczy w takim stylu. Jest to coś, do czego kolega, wiesz kim jesteś, jeżeli to oglądasz, próbuje mnie namówić już od dłuższego czasu, żebym wrócił do nagrywania vlogów, żebym wrócił do nagrywania takich głupot śmiesznych i tak dalej. Z jakiegoś powodu lubią to oglądać, a ja lubiłem to tworzyć, więc postanowiłem, że w sumie czemu nie. W końcu będę mógł nagrywać po polsku i w końcu będę mógł rozwijać się, powiedzmy, trochę bardziej kreatywnie, cokolwiek to by miało nie znaczyć. Nie, nie opuszczam głównego kanału, tworząc ten kanał i nie wiem też, jak często będę wrzucał filmy na ten kanał. Chciałbym je wrzucać oczywiście jak najczęściej, ale sama przeróbka takich filmów i samo nagranie takich filmów zajmuje oczywiście czas, a mam jeszcze główny kanał, na który nagrywam standardowo i to jest w sumie moja praca, więc to jest mój priorytet. To tutaj jest taka jakby zabawa i coś, żebym mógł połączyć się z ludźmi, którzy oglądają mnie po polsku, bo bardzo chciałbym coś takiego zrobić. Znowu, nie wiem czemu, ale po prostu coś mnie do tego ciągnie. Dalej chciałbym, żeby produkcja na tym kanale była, powiedzmy to, na innym poziomie. Nagrywając wiadomości i nagrywając filmy o wirtualnej rzeczywistości, bardzo to lubię, ale Jednak jest to content zupełnie inny od contentu w trasie, jeżeli wiecie, o co chodzi. Jako człowiek, który nagrywa już przez jakiś czas na YouTubie, lubię się rozwijać kreatywnie, lubię próbować nowych rzeczy i lubię się rozwijać też w innych stronach, tak? Więc myślę, że ciekawie byłoby zobaczyć, co potrafię zrobić produk- z produkcją, z edytowaniem w takich filmach w trasie. Powiedzmy, jedziemy gdzieś w jakąś dłuższą podróż, nagrywamy jakiś vlog, ale chciałbym, żeby to było naprawdę mocne. Więc jeżeli chcecie się wybrać na tą podróż ze mną, zasubskrybujcie. No i dołączcie też na Discord, oczywiście. A jeżeli zadziwiająco znaleźliście się tutaj zupełnie przypadkiem i nie jesteście z głównego kanału, to witam. Nie mam pojęcia, jak się tutaj znaleźliście, ale witam. Tyle na intro. Myślę, że już wiecie mniej więcej, co się tutaj będzie działo. A na razie macie trochę głupot z Bonarki, który nagraliśmy dzisiaj, bo w sumie nam się nudziło i byliśmy tam, ładowaliśmy się, więc pomyśleliśmy, czemu nie. To był też moment, w którym postanowiłem, że tak, stworzę ten kanał i zobaczymy, co będzie.
Bro, apparently like eighty percent of my audience still doesn't know that A, I'm in Poland, B, I speak Polish, three, I'm Polish. So, what, what do you think about that?
You're actually,
Are you actually Polish?
No, obviously not. I just speak really good Polish.
Okay, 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 okay.
I'm very good at trolling.
Okay, okay, okay.
Yeah.
yeah, no, that, that's so crazy, dude.
Yeah, I mean, like, you know?
Are you are you are you actually like? It's, it's okay if you're Polish. Like I, I don't mind. Like it's, it's not a big deal.
No, no, bro, obviously not, like. Can you say rower?
Rover?
Okay, yeah, you can. Yeah.
Well, yeah.
No. Usually when I ask people to say rower, they say rover.
Rover. <laughs> What?
But on a serious note, though, jesteśmy sobie w Bonarce, ładujemy się, pozostało pięć minut. Ludzie lubią shitować na elektryki, że strasznie długo zajmuje się naładować, a my tu jesteśmy chyba dosłownie pięć minut. Skoczyliśmy do Auchan, kupiliśmy zakupy. Myślę, że tak ten samochód, jakby bateria była podgrzana w lato, w pół godziny od zera do setki może by się naładował, albo zero do, zero do osiemdziesięciu. O, zero do osiemdziesięciu, no. Nie, nie, nie. Ja dużą pasję mam do samochodów ogólnie, w sensie yy, fakt, że jeżdżę elektrykiem i dużo ludzi myśli sobie, że o, on nienawidzi samochodów, nie? Nie, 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 ja tutaj, wiesz, modyfikacje są niezłe, nie? Jest, jest. Na zewnątrz też. Eddie, go outside, go outside, show the, show the, we're gonna show the other club. Wow. Jak widać, modyfikacje są niezłe, nie? W sensie, tutaj mamy ledziki pod spodem. Z tyłu mamy jeszcze takie... Z tyłu tutaj mamy jeszcze takie dodatkowe światełka, które sami w sumie żeśmy zrobili z ziomkami na Discordzie, żeśmy je ym, zakodowali. Zakodowali sobie y, te pływające kierunkowskazy, jest to spoko, bo tego oryginalnie nie było. A oprócz tego nie no. W środku jest w cholerę modów, jest drugi ekran, są guziczki, jest tryb drift. Tutaj jest taki ekranik, pokazuje prędkość, Android Auto, Apple CarPlay. Tutaj sobie mówię, są ledziki, tutaj po środku jest taki ekran dotykowy. Można sobie zmieniać kolor ledzików, w sensie, to, że masz elektryka, to fakt, że nie popracujesz nad silnikiem, okej, ale możesz się pobawić z całą resztą. Możesz sobie zaprogramować coś, możesz się pobawić tak. Tak wygląda sytuacja. Okej, um, you understood like three percent of that maybe?
Yeah.
Yeah, something like that.
Disconnecting this is as simple as disconnecting your phone. You grab the charger, you pull it out, and you place the charger back just like this. Yeah, let's leave. There's like, everything is closed. We came here at like ten P M I think last time we were here at like midnight, everything was closed. We were just chilling here for no reason. It's like, what are you gonna do? Go outside? Next thing you're gonna tell me is that you breathe oxygen. Disgusting.
Um.
Tap car key card to brake and drive.
No to elo. Peace.